Cześć wszystkim. Dawno nie wstawiałem na YouTube'a filmu, w którym opisywałem, co się dzieje w akwarium. Ostatnie filmy, które były na moim kanale, dotyczyły bardziej osprzętu, testu filtra, a nic nie mówiłem o tym, co się dzieje w akwarium, jakie zmiany zaszły, więc pora wrócić do tej tradycji. Więc dla tych, co pierwszy raz oglądają mój kanał, to przypomnę. Powiem kilka słów o takich ogólnych akwarium. Kostka pojemności 30 litrów na bazie wody Oaza z Biedronki. Jako podłoże służy żwirek gradacji od 1 do 3 mm, w niektórych miejscach wzbogacony kulkami gliniano-torfowymi. Jako oświetlenie służy 6-watowa lampka Quella o barwie 6,5 tysięcy kelwinów, czyli o barwie Sany. I jako filtr służy bardzo wydajna kaskada Aquella Versamax 1, którą mam od już ponad miesiąca. Jestem bardzo z niej zadowolony, bardzo wydajny filtr, jakość wody jest naprawdę super, więc tak jak w poprzednim filmie mówiłem, jak ktoś ma takie akwarium 30-litrowe, to szczerze taki filtr polecam. Jeszcze tak kilka słów o filtrze, to ostatnio czyściłem ten filtr, to było pierwsze czyszczenie od zakupu, bo zauważyłem dosyć spory spadek wydajności filtra. Po wyczyszczeniu i złożeniu go na nowo kaskada pracuje bardzo cicho i wydajnie, więc jestem bardzo z tego filtra zadowolony. No i co ważne, dzięki zmianie filtra zyskałem więcej przestrzeni w akwarium, gdzie mogłem zagospodarować tą część roślinami. Jeśli chodzi o rośliny, to mogę powiedzieć krótko, że w akwarium moim zrobiło się w końcu zielono. Akwarium zaczęło naprawdę ładnie zarastać roślinami. Jest coraz więcej różnych zdrowych przyrostów roślin. Rośliny ładnie ostatnio ruszyły. Zapewne jest to zasługa dobrej filtracji, tego też, że nie grzebie w podłożu. Podmiany wody są robione zazwyczaj co 2 tygodnie. Robię niewielkie odmulanie, ale to jest odmulanie tylko powierzchowne, czyli tutaj, gdzie są rośliny, to tylko z wierzchu jest zbierany brud. Natomiast w tej takiej części, gdzie jest pusta, no tutaj dokładnie, dokładnie odmulam, żeby te związki, które przedostają się do podłoża, po prostu nie psuły wody, bo tutaj nie ma roślin, więc rośliny tego nie przetrawią na nawóz. I jeśli chodzi o rośliny, no to po kolei. Na środkowym planie w tylnej części widać Bacopa australis. Śmiało mogę powiedzieć, że to jest duma mojego akwarium. Roślina bardzo pięknie rośnie, ma pięknie wybarwione listki. Ostatnio już zaczęło nawet dotykać tafli wody.
Jest to roślina bardzo wdzięczna w hodowli, nie stwarzająca problemów. Można powiedzieć, że taka roślina pancerna. Przeszło tutaj wiele już sytuacji. Był restart akwarium robiony w sierpniu tamtego roku. Były problemy z glonami, z nitkami. Wszystko bez problemu przeżyła. Roślina cały czas rośnie, tylko co jakiś czas ją muszę skracać i zagęszczać. Naprzeciwko bakopy mamy tutaj trojeść. Jest to roślina ogrodowa, którą można zaadaptować też do warunków wodnych. Roślina powoli, ale sobie rośnie, jest bardzo podobna do bakopy, tylko te listki są takie bardziej równomiernie ułożone, są okrągłe. Roślina powoli sobie rośnie, no z tego co widzę potrzeba jej bardziej żyznego podłoża i mocniejszego światła. Dawniej jak miałem przygodę z CO2, z dwutlenkiem węgla, było widać, że ta roślina <clears throat> o wiele lepiej rośnie. Kolejna roślina, która jest naprzeciwko trojeści, to ta po lewej takie wąskie listki, to jest Heteranthera. No, z tą rośliną bywało lepiej. Od momentu, kiedy ograniczyłem dwutlenek węgla, roślina dużo bardziej wolniej rośnie, nie jest w słabszej kondycji. Mimo to próbuję ciągle rosnąć, jakoś jeszcze nie mam serca, żeby ją wyrzucić, więc została. Zobaczę, co dalej z nią będzie. Jeżeli no, nie poprawi się jej kondycja, to przy jakichś większych porządkach pozbędę się jej. Obok niej po prawej też bardzo podobna z wyglądu roślina to Pogostemon octopus. Dawniej przed restartem to była duma mojego akwarium, tak jak Bacopa australis. Bardzo pięknie rosła, praktycznie co 2 tygodnie musiałem ją skracać. Służyła za piękne tło akwarium. Po restarcie jakoś ta roślina się nie może zebrać. Bardzo wolno rośnie. Są takie momenty, że jest jak zahibernowana. Zero wzrostu, ale też z drugiej strony nie choruje. Po prostu można powiedzieć taka wegetacja. Obok mamy mech Willow Moss. Piękny mech, który rośnie w górę. Przeżył ostatnio ataki nitek. Był bardzo mocno ścinany, praktycznie na zero. Od tego czasu już bardzo ładnie i dużo podrósł. Bardzo mi się ten mech podoba. Myślę, że za jakiś czas jeszcze dokupię jakiś jeden rodzaj mchu. Być może przeniosę go na korzeń. Jeszcze co do niego nie mam jakiejś koncepcji, ale myślę nad tym. Za nim mamy w takich ciemnych listkach Bolbitisa. Paproć, która lubi cień, którą sadzi się na kamieniach, korzeniach, tak jak mikrozorium, anubiasy.
Powolutku sobie rośnie. Kupiłem ją razem z różdżycą, o której za chwilę wspomnę kilka słów. Powoli sobie ta paproć rośnie. Wypuściła już chyba 5 listków u mnie. Podczas ostatnich porządków wyciąłem wszystkie liście, które były w momencie zakupu tej rośliny. Więc to, co teraz widzicie, taki jeden na przykład duży liść, tam kilka w tle malutkich, to jest wszystko to, co u mnie wyrosło. Kolejna roślina, o której wspomnę, to jest jeszcze zwartka Venti. Kupiłem jako sadzonkę, miała dosłownie 3 listki i od tego czasu bardzo ładnie podrosła, dwukrotnie zwiększyła swoje rozmiary. Na zachętę pod korzeń dostała kulkę gliniano-torfową. Na razie nie stwarza ta roślina problemów. No jest to malutka sadzonka, więc wiadomo, rewelacji nie ma co oczekiwać, ale taką dostałem i taką na razie będę miał. Na razie nie planuję wymiany jej na większą. Tak uważam, że największa radość właśnie jest wyhodować roślinę praktycznie od zera, a nie kupić już taką gotową, dużą i tylko czekać, aż się przyjmie. Kolejna roślina, o której chcę wspomnieć w moim małym raporcie, to jest Microsorium Narrow. To jest mikrozorium, które ma takie długie, wąskie listki. No u mnie tego jeszcze na razie nie widać. Roślina dosyć długo się klimatyzowała. W ostatnim czasie zauważyłem, że naprawdę zaczęła bardzo ładnie rosnąć. Ma dużo przyrostów. Co ważne, jest zdrowa. Więc mam nadzieję, że w końcu te liście zaczną rosnąć do dosyć pokaźnych rozmiarów. Miałem z mikrozoriami różne perypetie. Czasami jakieś łapało ich odwapnienie, ale to było jeszcze przed restartem. Później długi czas tej rośliny nie miałem. No i tak stwierdziłem, że pora do niej wrócić. Kolejna roślina, która staje do raportu, to nurzaniec, którego dostałem od kolegi Kuby Jankowskiego, którego pozdrawiam i też zapraszam na jego kanał Aquapasja. Roślinę mam bodajże od 2 miesięcy. Straciła kilka listków, ale to były starsze liście. Od tego czasu pojawiło się nowych dużo przyrostów. Na razie te rośliny nie przekraczają 10 cm. Myślę, że też jeszcze kwestia z czasu. Niech ta roślina się dobrze zakorzeni. Też pod korzeń dostała dwie kulki gliniano-torfowe, więc myślę, że te korzenie czasem dojdą do tych kulek. Te kulki zaczną się rozpuszczać i roślina naprawdę zyska na wyglądzie. Na razie nie planuję z nią nic robić. Jest zdrowa, powolutku sobie rośnie. Fajnie zapełnia ten tylny zakątek, więc nie ma do czego się przyczepić. No i ostatnia roślina, o której chcę wspomnieć, zostawiłem specjalnie na koniec, no bo jestem z niej najbardziej ostatnio dumny. To jest taka druga roślina po bakopie, o której wspominałem na początku. Jest to roślina, którą mam od jakichś około 2 miesięcy. Zaczynałem hodowlę od listka, którego kupiłem. Był rzucony na taflę wody i z tego listka powstała niezliczona ilość malutkich sadzonek.
Roślina, o której chcę wspomnieć, to jest różdżyca rutewkowata, po łacińsku Ceratopteris. Niektórzy mówią po prostu paproć, paprotnica, niektórzy jeszcze nawet mówią pietruszka, bo jak się patrzy na te listki, można jakieś mieć takie skojarzenia z pietruszką. Roślinę można hodować na dwa sposoby. Tutaj widzicie roślinę w wersji pływającej, którą cały czas w tym lewej części akwarium trzymam. Była ostatnio przerzedzana. Kubie Jankowskiemu też wysyłałem część sadzonek. Od tego czasu roślina znowu dwukrotnie zwiększyła swoje rozmiary. Stworzyła taki bardzo duży gąszcz listków, korzeni. Jak ktoś hoduje ryby żyworodne typu gupiki, platki, to szczerze polecam. Świetna kryjówka, tak samo dla bojowników, bo stanowi świetne tło i ryby lubią przeciskać się między tymi korzeniami. Ostatnio zrobiłem eksperyment, znaczy eksperyment w moim akwarium w tym, bo kiedyś lata temu miałem tą roślinę. To jest taki powrót, myślę, że po 10 latach do niej. Największe sadzonki wsadziłem w podłoże. Jest ich łącznie 4. Pierwszą, która jest tutaj, to jest to na chwilę obecną taka jedna z najładniejszych sadzonek. Ten liść, który jest przy termometrze, to wyrósł już w podłożu. Drugi liść, który tutaj teraz pokazuję, także już wyrósł w podłożu. Roślinka wypuszcza dużo nowych korzonków, które wrastają w podłoże. Na razie wsadziłem tak tutaj po prostu bez namysłu, bo miałem pustą przestrzeń. Zobaczę, co dalej z nią będzie, czy może gdzieś ją przesadzę. Tą roślinę tak samo posadziłem przed trojeścią. Tutaj nieco wolniej rośnie, bo ma mniej światła. I druga bardzo duża okazała sadzonka to jest w prawym tylnym rogu przy grzałce. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, że warto, jak ktoś ma małe akwarium, pomyśleć o kaskadzie, ponieważ w tym miejscu dawniej był filtr zawieszony, grzałka, był to zupełnie niewykorzystany róg akwarium, więc teraz postanowiłem wsadzić paproć. Myślę, że ona już tam docelowo zostanie. Ten duży liść, który widzicie, który jest oparty o grzałkę, to już wyrósł w podłożu. I jeszcze jedna sadzonka, która rośnie przed nurzańcem. Też w bardzo dobrej kondycji. Też wypuściła bardzo dwa ładne, zdrowe listki. Taka jeszcze uwaga, jak ktoś chce sadzić tą roślinę, bardzo ważne jest, żeby nie zakopywać się do końca w podłożu. Tylko to zobaczcie, jak jest u mnie. Roślina wystaje z centymetr nad podłożem. Część korzeni jest wypuszczona obok. Roślina się sadzi w tym celu, w ten sposób, ponieważ zakopana zbyt głęboko może po prostu zgnić. A tak to ma dostęp do wody, do przepływu tej wody. I jak wyrastają nowe listki, to dzięki temu też wyrastają nowe korzenie, które od razu bez żadnej pomocy wrastają w podłoże. Tak samo można zaobserwować to zjawisko tutaj. Tutaj z uwagi na Większość listków może to być trudniej widoczne, ale też jak przyjrzycie się dokładnie, widać takie jasno-zielone listki, które wrastają w podłoże. Jeśli chodzi o plany co do akwarium, czasami chodzi mi po głowie restart, zrobienie podłoża, włożenie podłoża aktywnego. Zobaczę, co dalej z tego wyniknie. Na razie jakoś to akwarium ruszyło. Paprocie naprawdę to akwarium teraz zdobią. Czasami chodzi jeszcze mi po głowie zakup drugiej odmiany tej paproci, która ma nieco takie bardziej zabudowane te liście, to nie jest w takiej formie igiełkowej. I jeszcze chodzi mi po głowie ponikło żyworodne. Nigdy tej rośliny nie miałem, ale ma ten krzaczek coś w sobie. Tylko na razie nie mam miejsca na tę roślinę. Gdyby była niestety taka sytuacja, żeby na przykład nurzaniec już podupadł, to miałbym dla niego miejsce. Albo jeszcze też wchodzi mi po głowie, żeby tam zakupić, posadzić nurzańca olbrzymiego, którego bym przycinał, albo jeszcze wsadzić tam paproć, tylko to już inną odmianę, więc koncepcji co do akwarium mam jeszcze kilka, jak widzicie. Na razie zmian nie planuję, bo widzę, że akwarium się ładnie ruszyło. Jest naprawdę w dobrej kondycji, zaczyna mi się podobać, bo w końcu jest w tym akwarium zielono, a to jest właśnie to, co lubię. Akwarium, śmiało mogę powiedzieć, że jest praktycznie bezobsługowe. Co 2 tygodnie podmiana 5 litrów wody, czyszczenie szyb, powierzchowne odmulenie. Zajmuje mi to nie więcej jak 20 minut. Więc śmiało mogę powiedzieć, że jak ktoś ma mało czasu na obsługę akwarium, a chce mieć coś zielonego w domu, to jak najbardziej mogę polecić takie zestawienie roślin. Myślę, że czasem przy kolejnych filmach, jak będę Wam pokazywał, to będzie jeszcze więcej tej zieleni i będzie naprawdę nad czym oko zawiesić. To by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Hej.